Powiedz Shini, że już masz jeden diament, i powiedz, że ona jest nim.
No i co? No i co? Diamenciki są. Oho, ziombiak.
Cypek, żyjesz? Halo?
Żyję, tylko się zagapiłem, co tam napisali, nie?
Okej.
Silni. Mam jeden diament, a ty, ty jesteś tym pierwszym diamentem.
A byłyby dwa. Byłyby dwa. Niestety.
Ale jest tylko jest jeden. I ten diament dla ciebie daję.
Ale aż dziwne w sumie, że jeden tylko.
Patrz!
Na co mam patrzeć?
Patrz. Ej! Atakuje mnie! Gdzie ona jest? Silni, gdzie jesteś? No. Silni masz. To jest dla ciebie.
Dla mnie diament?
Tak.
O, dziękuję. To ja muszę go sobie schować.
Ej, kurwa. Sorry. <laughs> Proszę bardzo.
No i prezencik dostałam, widzicie?
A ma prezent ode mnie dostała.